No i w końcu ruszamy z dzisiejszą dawką piłkarskich wrażeń. Pogoda jest przepiękna, czego chcieć więcej? To będzie porywający wieczór. Proszę się wygodnie rozsiąść, rozpoczynają się emocje. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Z wypiekami na twarzy wyczekujemy dzisiejszego meczu i mamy nadzieję, że dostarczy nam ogromu niezapomnianych wrażeń. Czuć już naprawdę wspaniałą atmosferę na stadionie. Oby przełożyło się to też na mecz.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Już po tym można poznać, że chcą zagrać w tym spotkaniu z kontrataku.
Potrafią to robić, mają w składzie kilku piłkarzy obdarzonych szybkością i zmysłem do tego typu gry. Kiedy tylko pojawi się taka szansa, na pewno postarają się wykorzystać wolne miejsce za plecami przeciwników i zagrać na dobieg do wychodzących na pozycję graczy ofensywnych.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu 1-3-5-2. Co to według Ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony. To stamtąd mogą spodziewać się największego zagrożenia ze strony rywala.
Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Boyd. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Szansa! Czy przełamie impas? No, dobra to była obrona.
Sędzia puszcza grę. Pytanie teraz, czy uda się to wykorzystać? Co za blok! Brawo! Boyd. Strzał teraz! Odważnie! Blokuje strzał. No, grając w ten sposób drużyna sama naraża się na niebezpieczeństwo. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Co wymyśli? Ma sporo opcji. Dobrze obroniony strzał. W okolice jedenastki teraz wrzuca. I teraz skuteczne wybicie piłki. No i po ataku, dobra interwencja. Co za błąd teraz, stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Strata, muszą uważać. Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. Dobra interwencja, przytomne zachowanie w polu karnym. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Boyd.
Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Uwaga, wychodzi sam na sam. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Daleko dogrywa w pole karne. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Udane teraz zagranie do środka. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. No i gra ruszyła. Popatrzmy. No, dobra to była obrona. Co za blok! Brawo! Co wymyśli? Ma sporo opcji. Dobrze obroniony strzał. Ciąg na bramkę. Będzie teraz chyba groźnie. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Pewnie teraz kasuje tę akcję. Wysoki pressing, byle nie stracić piłki. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Zbyt łatwo oddana piłka.
To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Udane wejście w przeciwnika. Nie daje sobie odebrać piłki. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala, spokojnie utrzymuje się przy piłce. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Panu Bogu w okno, ale za to z jaką mocą? Zupełnie niepotrzebnie.
Vom Feld gegangen.
I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
Neu dabei die Nummer 11, Kenny Prince Redondo. Eine wichtige
Cóż, statystyki potwierdzają tylko to, co widzimy gołym okiem. Obie ekipy mają problem ze stwarzaniem sobie sytuacji strzeleckich, a jak już się uda, to bezlitośnie pudłują.
Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Musi uważać, strata byłaby katastrofą. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Decydująca faza meczu i proszę, być może decydująca akcja. Zespół wziął się ostro do roboty. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. I tracą piłkę. Dobrze zapowiadający się kontratak nie przyniósł im korzyści. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. Zgrywa na przedpole. Rusza więc pierwsza połowa. No, dobra to była obrona.
Co za blok! Brawo! Co wymyśli? Ma sporo opcji. Dobrze obroniony strzał. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło.
Panu Bogu w okno, ale za to z jaką mocą? Zupełnie niepotrzebnie. I teraz sztab szkoleniowy.